Przyjechałem tutaj, żeby się spotkać z pacjentami i oczywiście ze wspaniałą obsługą, ale z pacjentami oczywiście przede wszystkim. Jestem sam podwójnym udarowcem i spotkałem tutaj wiele osób, które miały bardzo różne przygody i, i naprawdę są warte tego, żeby dać im wsparcie. Jest to dla mnie wzruszający moment, kiedy się mogę z nimi spotkać. Wzruszający, naprawdę wzruszający. Nie ma nic wspólnego z, z takimi gwiazdorskimi klimatami. Jest dogłębnie ludzkie spotkanie po prostu. Bo to jest facet, a nie, nie laleczka.
No.
Przepraszam bardzo, że tak mówię, ale
No nie, to jest Michał.
Tak, tak, tak.
żeby zrozumieć to.
Dobrze pan mówi, bo tak jest.
Mhm. To jest dojrzały mężczyzna, który ma, jest element, tak, chwilową, chwilową, nic mu nie mówi.
Tak, tak, dokładnie. To, że mu odebrało możliwość ruchu, to trzeba mieć do tego odrobinę szacunku, że coś takiego się zdarzyło, a nie, że teraz on jest dzieckiem.
Tak. Tak. Mhm.
Ale świadomość, to ja bym proponował przyjąć, że sto procent świadomości ma. Lekarze i pielęgniarki mówią, nie, no on taki, wie pan. A ja wszystko rozumiałem. Wszystko, każde słowo, wszystko, tak jak teraz. No i co? I to wymaga od rodziny przekręcenia w głowie, bo to, to jest, to jest wspólna choroba. Jeżeli, jeżeli to jest choroba, bo można taką metaforę użyć. Ale e, trzeba po prostu pozmieniać sposób myślenia, otworzyć się, poszukać trochę. Um, po prostu inaczej rozumieć. Wbrew pozorom zacząć naprawdę rozumieć drugiego człowieka. Tego bym chciał.